Siema kochani. Ten mój rowerek trochę tu osłania. Dzisiaj mój kolega youtuber, jeszcze się nie znamy z realu, ale myślę, że niedługo się poznamy z wujkiem Poradą. Mówił o upadkach i o zapiciach. Wiem, że nie ma takiego doświadczenia jak ja, bo ja 16 lat zapijałem we wspólnocie, wiecie jakiej. <clears throat> Także tych doświadczeń mam trochę więcej, trochę starszy i dłużej jestem. Ale chciałbym się wypowiedzieć właśnie na ten temat. Na temat tej wpadki i jak się po niej podnieść. Otóż całkiem odwrotnie niż w tych poprzednim filmie. Uważam, że po wpadce, takiej wpadce z rozmysłem, że idę do sklepu, kupuję flachę i piję, to później jeśli przestanę, to muszę przyjść na spotkanie i powiedzieć wszystkim wobec, tak piłem, co się stało, <clears throat> jak to wyglądało i tak dalej. I dlaczego przestałem. To nie dość, że pomaga mnie, ale pomaga też innym, nie? Którzy mają ochotę sięgnąć. I może w ten sposób mnie wielokrotnie znajomi mówili: Wiesiek, dzięki ci, że za mnie się napiłeś. <laughs> Ja byłem wtedy kopnąć w dupę takiego przyjaciela, nie? Ale taka jest prawda, nie? Jak ktoś zapije i o tym powie, to innym to pomaga. Samo jestem w grupie ludzi, którzy nie palą i do nich też dzisiaj mówię, nie? <coughs> Piszcie wtedy, kiedy wam się chce jarać, nie? Kiedy chodzicie po ścianach. Co wtedy robicie? Mnie to pomaga, nie? I dzisiaj też mam taki dzień, że powiem wam, że już myślałem, żeby wyjść z tego parku i pojechać do domu i zapalić papierosa, bo mówię, lepiej zapalę niż się napiję. <laughs> A nie palę 3 miesiące, a nie piję ponad 2 lata, nie? Teraz. <clears throat> Także słuchajcie, żeby się podnieść po takiej wpadce, to pierwsze, ja sobie przypominam, że nawet Chrystus z tym krzyżem upadał.
Upadał i wstawał, nie? Że nie ma takich ludzi, którym się wszystko od razu udało, nie? Ja wielokrotnie zapijałem, wielokrotnie zapalałem papierosa, a mam takie dwa rekordy. 15 lat nie piłem i 12 lat nie paliłem, nie? <clears throat> Także wszystko jest możliwe, nie? Dla mnie każdy dzień jest cudem i każda sekunda, każda chwila mojego życia to jest cud. I waszego też, bo ja już miałem takie momenty, że w ciągu sekundy mogłem stracić te życie i w ciągu sekundy czułem się tak szczęśliwy, że nie jestem w stanie wam w ogóle tego opisać, nie? Żaden seks, żadne pieniądze, żadna tam jakaś przyjemność, podróż, a bywałem trochę w świecie, nie jest w stanie mi tego zastąpić, to co przeżyłem w jednej sekundzie szczęścia, nie? Świadomość, <coughs> że nie tylko samym chlebem człowiek żyje, nie? Nie tylko to, co widzę i to, co czuję, jest ważne na tym świecie. Są też inne doznania. Nie? I te doznania, słuchajcie, ja przeżyłem. Nie? I tym się z wami dzielę w tych filmach. Ja tu nie opowiadam jakichś kuźwa książek, jakiś pierdół z 1001 nocy, co ktoś tam usłyszał i powtarza, nie? Ja opowiadam wam swoje życie, moje życie, które przeżyłem, nie? Dzisiaj się dowiedziałem, że zmarł mój przyjaciel, którego znałem 20 lat, nie? I który mówił: Wiesiek, ja nie piję tylko dlatego, bo ty zapiłeś po 15 latach, który nie palił papierosów i dzisiaj zmarł, bo nie mogli dla niego znaleźć płuc. Był podłączony pod te ekopłuca, nie? Ważył więcej ode mnie, 120 kilo, wysportowany chłopak, nie? Takie jest to życie, nie? Ale my musimy żyć dalej, słuchajcie. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Do następnego spotkania. Cześć.